Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem TheUrhara i witam was w kolejnym odcineczku z Longeyed Project Chapter drugi. Moi drodzy, ostatnio ogrywaliśmy sobie właśnie ten chapter drugi, natomiast ktoś zwrócił uwagę na jedną rzecz w komentarzu, a mianowicie... O tutaj, Nina. Na końcu się wyświetliło, że zrobiłeś dobre zakończenie, może teraz spróbuję zrobić to złe. Giereczka momentami była naprawdę bardzo dziwna. I w sumie ja się cieszę, że zrobiłem to dobre zakończenie. Boję się troszeczkę, co się wydarzy przy tym złym, ale sprawdźmy to dzisiaj wspólnie, mysie pysie. W tej giereczce dają nam dwa zdjęcia i na podstawie ich musimy podjąć wybór. Musimy zdecydować, która z tych osób, które zostały nam przedstawione, tak jak widzicie tutaj, jest potworem, który podaje się za człowieka. Ponoć śmierdzą, jebią. Jeszcze nie poczułem, mimo tego, że wącham ten monitor od dwóch odcinków, to jeszcze nie poczułem niczego poza sobą. Natomiast wiemy, że ten potwór podszywa się pod człowieka, ma jakąś nienaturalną twarz, jakiś tam uśmiech. No generalnie na podstawie tego, co tutaj mamy, o i mamy również Urharę, który e, musiał się podrapać po nosku z wrażenia. E, Na podstawie tych zdjęć zdecydowałem, że ty jesteś, mysiu pisiu, potworem. W dniu dzisiejszym właśnie nie będę wybierał potworów, tylko tych potworów będę ochraniał, ok? Jeśli dadzą nam dwa zdjęcia, to wybiorę tego, który jest człowiekiem, moim zdaniem. I spróbujmy doprowadzić do tego złego zakończenia. A wy, mysie pysie, jeśli czekaliście na kolejny odcineczek z tej giereczki albo ogólnie z jakiegoś horrorka, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę, będzie mi bardzo milutko. E, tymczasem, e, kolego, skończ pieprzyć, bo ja chcę tutaj już zacząć podejmować wybory. Będę waszym najlepszym pracownikiem. Uchała płacownik miesiąca. Okej, mamy pierwszy wybór, który odnosi się do pierwszej części. Możemy powiedzieć, że e, właśnie graliśmy w tę pierwszą część, powiedzieć prawdę, że zdaliśmy e, egzamin i nadajemy się do tej pracy. Możemy tutaj oceniać te potwory, jak dobrze pamiętam, albo możemy skłamać, że nie zrobiłem tego testu i po prostu zostałem tutaj zaproszony. Skłammy, widzowie. Zobaczmy, jak się potoczy to dalej. Okej, sprawdzę to z moim szefem. Okej, mamy pierwszy wybór. Nie! Za mało miejsca na dysku, aby kontynuować nagrywanie. Kurwa! Czy to się nagrało? Mamy z powrotem miejsce na nagrywanie. Dobra, my się pysia. Wcześniej podjąłem decyzję, że ty jesteś nienaturalna, że ty jesteś potworkiem. W takim wypadku wybieram ciebie, mysiu pysiu. Wszystko będzie odwrotnie od tego, co robiłem wcześniej. Generalnie ktoś się włamał i osóbka, która w tym momencie dzwoni na dziewięć jeden jeden, zrobiła zdjęcie w kuchni temu czemuś.
Okay, sir. Stay calm.
Dobra, mamy teraz wybrać. Wiemy, że po prostu zrobione zostało zdjęcie w kuchni. Wcześniej właśnie wybrałem tego potworka.
W takim wypadku lecimy z tobą, Mysiu Pysiu. To miejsce, widziałem to w śnie. Może to... Proszę się nie śmiać! Proszę dziwnych dźwięków mi tutaj nie robić. Lecimy dalej z wyborami. E, to ty wyglądasz przerażająco, ale wybieram ciebie, Mysiu Pysiu. Lecimy do złego zakończenia. Co się wydarzy? Ty i ty. Wybieram ciebie! Okej. A się wkurzę, jeśli... Ej, słyszycie? Ktoś pukał. Czy to zdjęcie też było wcześniej? Nie pamiętam. Ty wygl- Dobra, ja chcę już iść dalej, nie? Ja chcę już iść dalej, na pewno wybrałem tę osóbkę z lewego zdjęcia. Okej, zobaczmy, co się dalej wydarzy. Troszkę się... Okej, to... To widziałem już. To widzieliśmy już wcześniej, na szczęście. Które z tych snów widziałem w moim śnie? E, no to wybrane zostało wcześniej to. Teraz lecimy z placem zabaw. Czy kłamię? E, wcześniej analogicznie powiedziałem nie, teraz powiem, że tak. No. Czy jestem sam? Powiem, że tak. Wszystko na opak. Pamiętam moje e, wybory z wcześniej. Czy jestem pewien, że jestem sam? Wow! Tego pytania wcześniej nie było. Tak, jestem pewien, że jestem sam. No. Jestem pewien. Ej. Okej, to się zrobiło troszeczkę creepy. Jest, zostało usunięte. Czy jestem pewien, że jestem sam? Nie? Okej. Wy... Wybór? Kurde, tutaj nie pamiętam, co wybrałem, bo i to, i to jest przerażające, ale, ale chyba bardziej... Kurde, nie wiem. Nie pamiętam, co wybrałem i to, i to jest przerażające. Ty, ziomeczku. No. Dźwięki, dźwięki.
Oh, um, hello.
Hello.
The driver just reported to me and your result.
Dyrektorzy e, się skontaktowali.
I belong to please go down the road.
O!
We are in big trouble now.
Mega mocno e, namieszałem.
By the way, don't pay attention to my voice.
Jesteśmy w e, kłopotach w tym momencie.
I'm a little sick, but that's not about it now.
E, nie zwracaj uwagi na mój głos, jestem troszeczkę chory. Dobra, ale namieszałem w luj.
So tell me, how you messed up so much with decisions, okay?
Więc powiedz mi, jak mogłem tak bardzo namieszać z moimi wyborami? W sensie, jak mogłem się tak pomylić? Wow, zaczekaj. Uh, who the fuck are you? Kim ty kuźwa jesteś, mysiu pysiu?
Well, I didn't think you'd Realize that Frank was gone.
Cóż. Myślałem, że nie dowiesz się, że Frank zaginął. Nie pamiętam, kim był Frank. Ale dziękuję. Teraz nikt, nic nas nie powstrzyma. Czyli ziomeczek... Czyli ziomeczek, który się z nami skontaktował, chciał, żebyśmy wybierali, kto jest tym potworem. Tak naprawdę również był potworem. Tak? Proszę się nie śmiać, wydupiać! <laughs> Ała. Jestem pierdolnięty, widzowie. Dobra, ale słuchajcie, tutaj zakończymy sobie dzisiejszy odcineczek. Jeśli filmik wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Króciutki w sumie odcineczek, ale chciałem zobaczyć ten bad end razem z wami. Zwłaszcza, że za jakiś czas będzie również dostępny chapter trzeci z tego, co się e, orientowałem i na pewno również go sobie ogramy. Tymczasem to by było tyle na dzisiaj i widzimy się niebawem w jakimś innym odcineczku. Trzymajcie się, pa pa!